Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Gwintowych Talii. Dzisiaj przed nami bardzo ciekawa kreacja, która pojawiła się właśnie po aktualizacji. Wcześniej ten deck nie istniał, a teraz zaczął, ponieważ Sihil dostał reworka. No i Sihil na pierwszy rzut oka nie wygląda jakoś fenomenalnie, ale tak jak się spodziewałem, w talii, która będzie w stanie ten Sihil rozkręcić, no to mieczyk zrobi naprawdę bardzo dużo punktów. I teraz jak my ten mieczyk chcemy rozkręcić, grając ojcobójczą furią? Idea jest taka, że chcemy grać dowódcę w pierwszej turze. Gramy dowódcę w pierwszej turze, wiadomo, wtedy tracimy inicjatywę, ale no zagrywamy sobie tam jakiegoś brązika albo jakiegoś golda w stylu Krwawego Orła i dopiero w następnej turze już mamy te jednopunktowe syreny, które Arnjolf stworzył i możemy sobie zagrać Sihila, zabić syrenkę, zagrać jakiegoś brąza, na przykład Drakar albo Wodza z Wyżyn. Potem w kolejnej turze Sihil bije już dwa obrażenia i znowu zabijamy kolejną syrenkę i zagrywamy kolejnego brąza. Potem zadajemy 3 obrażenia, 4 obrażenia i tak dalej. W pewnym momencie Sihil zadaje tyle obrażeń, że jest w stanie bez problemu aktywować ten śmiertelny cios, bo po prostu przeciwnik zagrywa jakieś tam jednostki, a kiedy Sihil bije 5-6 obrażeń, to naprawdę trudno wokół niego zagrać. W ten sposób ten Sihil stakujemy, no i koniec końców nasze brązy robią tam plus 6, plus 7, plus 8 punktów. No, nawet udawało mi się ten Sihil do kilkunastu punktów stakować, także na przestrzeni całej gry karta potrafi zrobić naprawdę dużo. Problem jest taki, że po pierwsze trzeba ten Sihil dobrać, a do dobrania Sihila mamy jedynie właśnie Sihila i Krainę Tysiąca Baśni. Można by dorzucić jeszcze kilka kart skracających, ale no w ten sposób deck straciłby troszkę punktów, więc no tam w niektórych grach się zdarza, że tego Sihila nie dobierzemy. Poza tym warto zwrócić uwagę na Brana. Bran w tym decku robi naprawdę miliony punktów, ponieważ często tym Sihilem robimy overkilla, no i bardzo często tutaj jest plus 8, plus 10 punktów z tej umiejętności. No plus też Bran, wiadomo, spoko karta, bo bufuje naszych tutaj weteranów, których kilku mamy. No dobra. Deczek ma też swoje problemy, pamiętamy. Między innymi przeciwko taliom, które są w stanie zbufować nam te syreny na starcie. Jest duży problem, no ale to cóż, trzeba te kiepskie matchupy przeboleć, ale w sytuacji, gdy przeciwnik nie jest w stanie tych syrenek wyeliminować, no to bardzo często po prostu wygrywamy dzięki temu Sihilowi. Co mam nadzieję uda zaprezentować mi się w tym odcinku. Link do talii w opisie oczywiście. No i lecimy, zobaczymy, jak nam pójdzie. No i co tym razem? Tym razem owoce Izgit, czyli pewnie mój ulubiony neker.
Wyczuwam kłopoty.
Bo w sumie co by innego mogli grać na owocach Izgit. A dobra. Nie jest to chyba najgorszy matchup. Mamy Sihil dobrany na starcie. Mamy wodza z wyżyn, mamy drugiego wodza z wyżyn tutaj. Więc w zasadzie wygląda to nie najgorzej. Wymieńmy sobie... W sumie ciężko powiedzieć, co konkretnie. Może na jeźdźce wymienimy. O, będą dwa drakary. No dobra, tak jest wystarczająco dobrze. No i teraz jaki mamy tutaj plan na grę? Plan na grę mamy taki, że chcemy zagrać dowódcę w rundzie pierwszej i tego Sihila nastakować. Taki jest nasz plan. Więc tak, gramy dowódcę. Nie możemy od razu Sihila, bo wtedy nie dostaniemy staka, ponieważ nie będzie inicjatywy. Ale zagramy sobie Krwawego Orła kulturalnie. I zagramy sobie Wodza z Wyżyn. To jest złota karta, więc nie tracimy staka, grając właśnie tego orła na starcie. I w następnej turze już będziemy sobie sihilować. Także Sihil na syrenę, zagranie statku. Sihil na syrenę, zagranie kolejnego statku i tak dalej, i tak dalej. Chcemy tutaj jak najwięcej tych obrażeń zadać oczywiście. Przeciwnik będzie starał się nas powstrzymać, ale będzie to raczej trudne. Także lecimy. Sihil, boom. W sumie może nawet nie statek. Przeciwnik będzie pasował? Nie, no przeciwnik nie może spasować, ale jak zagramy Drakar, to dostaniemy żabę. Więc nasuwa się pytanie, czy to jest warte. Ale dobra, niech będzie. Sihil wraca na rękę i tak jak widzicie ma już dwa obrażenia. A może przeciwnik żaby nie dobrał. <laughs> Byłoby spoko. Wiadomo, że ten deczek traci dowódcę w R1, no ale taka jest nasza strategia. Liczymy na to, że później ten Sihil nam wystarczy jako rekompensata. Okej. Także co, no lecimy dalej z tym Sihilem, prawda? Boom. Możemy świnkę w sumie zbić.
Możemy zbić, ale ja sobie zagram łowcę Brokwar najpierw.
Obiecuję ci szybką śmierć.
Ponieważ w następnej turze i tak będę miał strzał za 7, więc tą świnkę zbijemy. A kolejny silnik zawsze na stół wleciał. Okay, no i teraz jak już Sihil jest nastakowany, to będzie bardzo łatwo go aktywować.
Nasz świat jest w równowadze.
Ok, 3. Także boom. Bierzemy zamaszysty cios, zabijamy świnkę. Teraz już ma 4 Sihil. <laughs> Coraz to łatwiej idzie. Ale właśnie taka jest natura Sihila, że jak już na początku go dobrze nastakujemy, no to potem jest łatwiutko,
I ostatnią.
żeby co turę go aktywować. Także teraz lecimy za 4. A zagrajmy kolejnego wodza.
Żyje tylko jeden!
Przeciwnik gra dalej.
Grunt to nie tracić głowy.
Okej. Teraz będziemy trochę overkillować, no ale overkillami nie ma co się przejmować, bo zawsze to będzie się Bran wzmacniał. Także co, zbijamy sobie Hajdawera, zagrywamy sobie statek. Sihil już ma na 6. <laughs> A jeszcze ciągle mamy brąziki. Także no fajnie można tym Sihilem pograć. To jest może taki cichy bohater tej aktualizacji. Chociaż może nie taki cichy. <laughs> Okej, bufik za 15. No i teraz już 25 będzie ciężko przebić. Jakby nie patrzeć. Tu mamy niby 10, 16. W sumie warto by było mieć last say. Jak spasujemy, to przeciwnik zagra sobie Ciri. Nie, no ja myślę, że zagram.
Z przyjemnością.
Pyk. Zagramy sobie Sihila. Zrobimy tak.
Przeciwnik gra dalej. Teraz to już będzie bardzo trudno w sumie. Nie mamy też brązów na ręku. To nie była najlepsza decyzja. Jednak ten pierścionek troszkę nam przeszkodził. No właśnie, teraz jeszcze Ciri leci.
Poddaj się, oszczędzisz mi czas!
A my nie bardzo możemy to zbić. Czy jesteśmy w stanie przebić 18 punktów? No nie bardzo. Także no trudno. Mamy pas. Ale gra na pewno nie jest przegrana. Przeciwnik też zużył to bardzo dużo, bo zużył wiedźmę. No dobra, no Nekera jeszcze nie <laughs> zużył. Czy może przesadzam z tym, że dużo. No dobra. Będziemy walczyć dalej. Fajnie by było brąziki znaleźć. Jakieś, więc wydaje mi się, że wymienimy Gerda. Może nawet Krwawego Orła też wymienimy. Tak tylko, żeby była brązowa karta. Z drugiej strony, jak przeciwnik z dry pasuje, to bym chciał zagrać orła. A to może orła zostawmy. Mamy dwa brązy, to i tak jest good enough. Ale pewnie będzie cisnął oponent. Jeśli chodzi o Fukusię, no to możemy sobie wskrzesić wodza z wyżyn kolejnego. Tak, żeby zwiększyć obrażenia tych raise. Pewnie to zrobimy. Przy okazji deszczyk. No bo tutaj nie ma zbyt wielu takich fajnych celów do Fukusji, więc musimy się zadowolić tym, co mamy. No ale polecimy.
Na niego zrzucić ogon, a co on poświęcił dla ciebie.
Pyk, wódz z wyżyn.
Czujesz zapach krwi?
Trzeba ten deszcz wykorzystać. W ten sposób też zabieramy sabat, więc świnka nie robi sabatu. Mamy 5 obrażeń, mamy 7 obrażeń z Sihila, tutaj 8 <laughs> obrażeń z uderzenia. Okay. Ty. Dobra, zagrajmy na jeźdźcę.
Jakie ciała? Jeszcze żywych rzucamy grabą.
Wow, pługo w talii u przeciwnika. To ciekawe. Czyżby grał z kręgiem przywołań?
Okay. Ale chyba się wybronimy, no ten Sihil teraz robi naprawdę potężne punkty. Aerondight też robi potężne punkty. Może się nie wybronimy. Zobaczymy. Strzał za 8. Kolejny strzał za 8. Ale nie no, deszcz? Nie no, chillujemy, chillujemy. Dobra, i zagrajmy sobie orła. I teraz możemy nawet zagrać z overkillem specjalnie, żeby Bran był większy. Możemy? Przeciwnik jeszcze 2 punkty oberwie, czyli musimy zagrać za 8. Tak, czyli możemy uderzyć w pół, bo w ten sposób Bran będzie o 1 punkt większy, a my i tak przebijamy.
Spójrzcie tylko, dzieciaczki, na swą dzielną mamusię.
Jakby tutaj też warto na to zwracać uwagę. Bo jednak tym Branem rzadko do tej pory <laughs> graliśmy, tylko ktoś mógłby zapomnieć. A Bran w tym deku naprawdę robi dużo punktów. Bo tym Sihilem też często się właśnie overkilluje. Możemy zagrać Gerda proaktywnie. Tu bym zamienił oszałamiające uderzenie na jakąś jednostkę, bo może nie być w co strzelać. O, więc nawet wydaje mi się, że Wołchw jest lepszy. Też może nie do końca. No dobra. Zacznijmy sobie od Gerda.
Zastrzelić, zadźgać, nie ma nic prostego.
Tak, żeby coś na stół wrzucić. No to oczywiście lepszy byłby najeźdźca, albo nawet pierwotny zew.
Śmierdzisz strachem, malutki.
Okej. Sihilem to oczywiście zabijamy. A, zagramy tego Wołchwa.
Kto z was wietrznym błądzi szlakiem, przyzywamy, zaklinamy.
No i potężny Sihil, co nie? Możecie policzyć w sumie, ile w tej grze punktów zrobił. <laughs> Bo chyba naprawdę dużo.
Sabat najlepiej uczcić tradycyjnie.
Jak na mój gust.
Orgią.
I w sumie wyszło, że ten <laughs> Wołchw to jest słabszy niż ta Rejza, którą wymieniłem. Także też mulligan nie najlepszy w moim wykonaniu. A czy to wystarczy?
Tak kończą ci, którzy sprzeciwiają się woli Jarla.
Mamy Sihila za 11 i Brana za 15 pewnie, bo tu jeszcze będzie overkill. A przeciwnik ma Aerondighta. Też za jakieś 15. To będzie całkiem close, myślę.
Satysfakcja gwarantowana.
To myślę, że będzie całkiem close. 11 punktów. Megaskop za 6. Dobra, no to chyba Bran jest lepszy niż Aerondight. Także Sihil OP! Pokonuje Nekkera i to jeszcze z Redcoina, zobaczcie. <laughs> Z Redcoina przetrzymaliśmy Nekkera, no to zawsze przyjemna sprawa. No i tak ten deczek się właśnie prezentuje. Okej. No i to nawet spokojnie o 5 punktów.
Jestem tu, aby spełnić wszystkie twe zachcianki, opanie.
Także GG. A nasz drugi przeciwnik w tym odcinku gra również potworami.
Poddaj się, oszczędzisz mi czasu!
No ale tutaj mamy skorupę. I tutaj poniekąd byłby problem, ponieważ przeciwnik mógłby zastawić obrońcom nasze tokeny, ale na szczęście mamy wołchwa, tak? Ten wołchw się przydaje do oczyszczania obrońców. Wymienimy Brana, bo w R1 i w R2 tak go nie zagramy. I wymienimy, myślę, też pierwotny zew na ten moment. Niestety nie ma żadnego wodza z wyżyn. Także to jest dosyć przykre. To jest dosyć przykra sprawa. No ale dobra. Gramy dowódcę.
Chcesz wiedzieć, skąd mam te blizny?
Kurczę, może zagramy wodza z wyżyn? Boję się, że jak zagram krainę w Orła, to przeciwnik zagra Endriagę Wojownika i będzie troszkę lipa. A skoro tak myślę... A może w sumie zagram Gerda od razu też w drugi rząd. W ten sposób przeciwnik nie zastawi obu rzędów obrońcom. To się wydaje bardzo głupie, no bo taki Gerd 7 za 7. No ale jeśli przeciwnik zagra obrońcę, to gram Sihila, gram Wolfa, oczyszczam obrońcę i jest spoko. Natomiast jeśli przeciwnik, nie wiem co zrobi, zagra normalnie, no to okej.
Już ja was nauczę szacunku.
Caldwell. Chwila, jak to się grało z tym Caldwellem? Oni Sabat tutaj szykowali. No dobra. W takim układzie zagramy sobie najeźdźcę.
Domy spalić! Drzewa wyciąć!
No tutaj przeciwnik tak niekonwencjonalnie próbuje nas ograć. Okej, no ja Sihila oczywiście stakuję dalej. Zagramy sobie zamaszysty cios. Ponieważ w ten sposób, nawet jak przeciwnik wzmocni tą drugą syrenę, to i tak już jesteśmy na trójce, także jest spoko. Wzmocnimy sobie. I przeciwnik chce spasować. To jest dla nas problem. A co jakbyśmy my spasowali? To przeciwnik zagrałby jakiegoś tam Keltulisa. Nie no, ja myślę, że zagram dalej. I sobie w takim układzie oczyszczę Arnjolfa. W ten sposób, jak on będzie grał sabat, to przyzwie mi też jedenastkę. Ktoś powie, że to głupie, bo oczyszczenie na obrońcę by się przydało. Okej. W takim układzie to wydaje mi się, że ja to pasuję. <laughs> Jeszcze Hajdawer wyskakuje. Przeciwnik ma 50... Okej, 50 punktów do zrobienia. No bardzo dziwna strategia. Wiadomo, że przeciwnik tutaj pod ten sabat jakoś olinuje, ale on w ogóle swojego cmentarza nie przygotował. To jest zaskakujące. To jest dla mnie bardzo zaskakujące. Okej. Grajmy sobie wodza z wyżyn.
Czujesz zapach krwi?
Zagramy sobie też orła w kolejnego wodza z wyżyn. Tak żeby nasze rejzy zadawały bardzo dużo obrażeń. Przyzwanie świnki. Okej. Nie do końca dostrzegam ideę.
Spójrzcie tylko, dzieciaczki, na swą dzielną mamusię.
No i zagrał obrońcę. No i ja to spasuję. Będę miał podwójny last say. Quax jest trochę przykry. Bo Brana to akurat mi szkoda. No ale dobra, no. On przyzywa dwie jednostki tylko. W sumie jak przyzwie to do przodu, to jeszcze Kelly będzie palił jego karty. Co raczej nie jest zbyt optymalne. Okej.
Tak kończą ci, którzy sprzeciwiają się woli Jarla!
Okay, no na razie spalił ładnie moją, ale no zaraz tutaj będzie miał problem. Zagrajmy tego wodza. Bo zaraz to przeciwnik będzie miał więcej kart. I ten Keltulis będzie palił jego karty. Jak on to ogra? Jaki tu jest pomysł? No przeciwnik tu mnie zaskoczył, ale chyba siebie też zaskoczył. <laughs> Tak to wygląda.
Jak rozkażesz.
Okej, musimy czym prędzej zagrać Fukusję. Prawdopodobnie na tego wodza. Także no naprawdę niezły krąg przywołań.
Chcesz dla niego zrzucić ogon, a to on poświęcił dla ciebie.
No dobra, zagrajmy tego wodza, bo tych rejs jeszcze kilka będzie.
Przeciwnik leci z jaskółką. No dobra, no ale ja też mogę sobie lecieć z spelkami, także jakby to ja nie mam tego problemu z graniem no unit, no bo też mam bardzo dużo tego typu kart. Zagrajmy sobie Krainę Tysiąca Baśni. Zagrajmy sobie Orła. Zagrajmy sobie Łowcę. Będziemy tutaj przeciwnika obijać, ile tylko jesteśmy w stanie.
A niech ty myrko pochłonie!
To, że nam się spali czwórka, to nie jest groźne. Cmentarza nie potrzebujemy. Przeciwnikowi zaraz skończą się boosty. No trochę Sihil się marnuje. To prawda, ale no cóż, możemy go znowu spróbować zamienić.
Nie rozśmieszaj mnie!
<laughs> Ciri. Zbijamy obrońcę. Będzie, że zbijemy. Skelly będzie palił. Więc ja mogę tego Sihila nastakować. Nie wiem, na ile to się opłaca, szczerze <laughs> powiedziawszy. Nie wiem, na ile się to opłaca. Ta Ciri jeszcze dobierająca. A dobra. Powiedzmy, że się nie boimy, tutaj ładnie dobijemy. Ciri dobierze. No i co, no mi się pali czwórka, czwórka.
Skoro nalegasz.
<laughs> Skopiowany łowca. Ciekawe, że pingnął w to. Lepiej było chyba w ósemkę pingnąć. Jak na mój gust.
Synów zabić, córki wykraść!
Okej.
I tak jak widzicie, no niby Kelly tam pali sobie te czwórki. Ale ja też robię tutaj dodatkowe punkty, także nie ma absolutnie żadnego problemu. Dobra, co prawda będzie bez staka, ponieważ inicjatywy nie mam.
Plotki podróżują szybciej od wiatru.
Ale no tutaj zbijemy sobie kulturalnie. Pyk. No i tak czy siak Sihil swoje punkty zrobił, no nie ma na co narzekać. Sihil swoje punkty zrobił. Kelly swoje punkty zrobił. Tutaj wszystko wyrównanie. No i możemy zamienić na Regisa albo na Syjanę, ale obie te karty są w sumie <laughs> słabsze niż 5 punktów. W związku z czym oczywiście tego nie robimy.
Zachowam sobie twoją czaszkę. Kuchar do miodu jak znalazł.
No i patrzymy, co jest ostatnią kartą. Ostatnią kartą jest Nitral. No i nie taki smoczek straszny, jak go malują. Po prostu wygrywamy, nawet kiedy ten smok całą rundę stał. No i w ten sposób piękny odcinek nam wyszedł. Dobrze, także dziękuję za oglądanie, widzowie, i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa.